Dzisiaj tak na szybko o zaworach. Jak najprościej ustawić. No tu to pokrywa, tu jest sześć śrub. To jest imbus piątka. Najgorzej jest do tej z tyłu się tu dostać. Trzeba tu e, albo czymś długim od góry tędy, albo tutaj takim krótkim. I tu tak samo jest bardzo ciężko. Trzeba w tamtą stronę do tyłu wykręcić, tylko trzeba uważać e, na wtyczki z wtryskiwaczy. No i jak ustawiać? Trzeba patrzeć sobie tu na krzywki, żeby wam pokazać. Tu jest na tym. I najlepiej brać i przestawiać sobie, dać sobie na piąty bieg i przestawić i jechać samochodem. Jak zobaczcie, ta krzywka. Aha, i tak, tu są te, za, te zawory tu z tej strony. To są zawory wydechowe, a tam z tyłu są ssące. Na zimnym silniku ma być od zero trzynaście do zero osiemnaście, czyli zero piętnaście wystarczy, to jest tak średnio, to akurat można te zero piętnaście na ciasno zrobić. O, tu jest luz. I ten jest luźny wydechowy. Nie, ten jest wydechowy luźny. A, to, a wydechowe to mają być zero trzydzieści chyba, jak dobrze pamiętam. A na ciepłym zero czterdzieści i zero dwadzieścia trzy. No i jak tu jest krzywka, jak idziemy do tyłu, ona się podnosi, jak idziemy do przodu, to ona zjeżdża. Proszę. Dobrze, że do tego świecę ściągnie, wtedy jest bardzo lekko. I patrzymy, jak zjedzie ta krzywka tu na dół, nie tak jak jest teraz, jeszcze niżej. No ten zawór jest teraz luźny. Tak samo jak ta krzywka tutaj zjedzie jeszcze niżej, to wtedy ten będzie luźny. Teraz są akurat obydwa, ale to wtedy, jak widać tą krzywkę na dole, to wtedy jest bardziej pewne, że zawór jest luźny. Poluzować nakrętkę, przytrzymać później w odpowiednim miejscu, podłożyć tą szczelinomierz. Jak on zaczyna się bardzo ciężko przesuwać na zero piętnaście, to wtedy tu na ssących to jest dobrze. <clears throat> A tam ktoś napisał mi komentarze, mocno klepie, że to panewka. Nie panewka. Są zawory.
One się tu przesuwają na wałku i tylko ta sprężyna je trzyma. I to jest ten dźwięk, bo jest to wyrobione. Te sprężyny nie, nie, nie można naciągnąć, bo się za chwilę znowu z powrotem zrobi to, co było. I to jest wszystko. Dlatego to tak klepie. Jak jest, jak jest ten zawór, jak jest ta dźwignia jest naciśnięta, to wtedy tego nie ma. No tu jest ciasno, a ten jest luźny. I to klepie. I tyle. No i potem ja już sobie wymyłem pod nową uszczelkę. Pokrywę też wymyłem. Tam jest uszczelka, wchodzi w rowek. Proszę wyczyścić. Założyć nową uszczelkę, skręcić. I tak wszystko szczuciem. No to nie musi być mocno ściśnięte. Jak się skręca i będzie później widać, że tu uszczelka przy tych śrubach zaczyna tu wychodzić, to już jest za mocno. Przy okazji można sobie tam, e, jak się ustawia zawory, to żeby łatwiej kręcić silnikiem, odkręcić świecę. Teraz się sprawdzi, jak wyglądają. I tam mam do cylindrów e, trochę płukanki do silnika, żeby pierścienie, jak są zanagarowane albo coś, żeby się przepłukały. A jak będziemy tym powoli jeździć, to one się będą tam przepłukiwać. I później normalnie e, tam z jeden mililitr, nawet pół, ale to jeden mililitr, to się temu nic nie stanie. To się fajnie to rozpłynie po tych pierścieniach. A jak poskładamy wszystko, zanim założymy świecę, przekręcić rozrusznikiem. Jak jest za dużo, to to wychlapie. A później normalnie zapalić, to się spokojnie spali. Także nic temu nie będzie. No i później skręcić tak, żeby ta uszczelka tu nigdzie nie wychodziła. Bo jak ona tu zaczyna wychodzić, to znaczy, że to już jest za mocno, że ją gnieciemy. Możemy poza tym pokrywę sobie poprze-, poprzeciągać, chociaż ona jest cała aluminiowa, jest dość twarda, dość sztywna, no ale jednak dla chcącego nic trudnego. Nie pamiętam, jaki to jest moment dokręcania, chyba z piętnaście. Z piętnaście newtonów, także wiecie, tu to się już do, do głowicy chyba. Tu jest tak samo przy śrubie. Sobie D U wymyśliło, żeby właśnie nie przyciągnąć. Jak dokręcamy i tu już jest prawie że oparte o głowicę. Tak samo jest tu z tyłu. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale tak, tu to najlepiej widać. Jest taki wypust malutki. Tutaj nad tym jest. To tylko tak, żeby dokręcić, żeby tu dokręcić te zewnętrzne, sprawdzić te wewnętrzne się nie zluzowały, troszkę znowu je dokręcić i tak dookoła później objechać. Jak jest wszystko jednakowo, mniej więcej z jednakową siłą, to wystarczy. No i to wszystko.